Cześć ludziska, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kargul z kanału Kargul osiemdziesiąt pięć. E, to co widzicie teraz przed oczami to jest tak, to jest G T A Vice City, to jest już klasyk po prostu. To nie jest jakieś G T A cztery, jakieś G T A pięć, y, G T A San Andreas. Nie, to jest Vice City, jedno z, ja bym nawet powiedział, że moje ulubione G T A, do którego wracam po, nie wiem po ilu latach, pewnie obstawiam, że co najmniej siedem, osiem, może po, po dziesięciu latach wracam do niego, możliwe, że i tak. Całkiem nieźle staruszek się trzyma. Odpalamy. Odpalamy, stworzymy sobie nową grę i jedziemy. Jedziemy, zobaczymy jak to wygląda. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty.
Tommy Vercetti? Huh, shit. Didn't think they'd ever let him out.
He kept his head down, helps people forget.
Mmm, ta muzyczka.
People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business.
Well, what are we gonna do, Sonny?
We treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay?
To jest to, kurde.
We've been talking about expanding down south, right? Vice City is twenty-four karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action.
But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit.
Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there?
Ken Rosenberg, schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vercetti's leash?
We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Give it a few months. Then we go down. Pay him a little visit, right? See how he's doing.
Hey, hey, guys, it's uh, Ken Rosenberg here. Hey, hey, great, hey. Well, uh, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very uh, keen to start a business relationship. So uh, if all goes well, we should uh, be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good. Okay, so they're brothers, okay? One operates the, uh, the business, and the other one does the flying. Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go.
Got it?
one hundred percent pure grade A Colombian, my friend.
Let me see it.
The greens?
Tens and twenties. Used.
I think we have a deal, my friend. <laughs>
Oh, shit! Go on, get out of here, drive!
Hmm, ja bym wrócił po to jednak. Leżało tam dwadzieścia milionów i...
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
i pewnie jakieś narkotyki.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Okej. To jest fajna muzyczka. Oj, YouTube się przypieprzy o to. Oj tak. Ale nie mogę po prostu. Nie mogę... Yy, nie mogę po prostu przestać słuchać. Zacząłem się zastanawiać.
We interrupt your programming with a message from the State Department. All bridges and some roads in the Vice City
Wiecie, wiecie, ja sobie tu trochę jednak przyciszę audio. No. Trochę mi piłuje po uszach.
That one cut like leather seats on a hunt.
E, zastanawiam się nad jednym. Czy tu było coś takiego, e, żeby... Standard. Ja już z tą myszką, żeby tak jakby kamerę obracać. Czy mi się tylko wydaje? Mouse settings. Steering controller. Ja muszę to zobaczyć, ale to chyba będzie... To... Nie, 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 no, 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 no. No, co ty robisz? O, nie, nie, ja nie chcę czegoś takiego. Nie chcę myszką sterować. To jest... To był błąd i to duży. Okej. Wygląda na to, że chyba muszę się przyzwyczaić albo, albo szczaić, jak to, jak to wygląda. Hmm, kurna, te G T A to jest po prostu coś pięknego. Czemu nie mogliby wrócić w nowym G T A, zrobić w takim klimacie, w tym klimacie, jak tu. No to jest coś pięknego po prostu. Mhm. Dobra muzyczka. Aż miło się wraca. Naprawdę, nie pamiętam kiedy grałem ostatnio w to, ale było to naprawdę x lat temu. Jeszcze nie wiem, czy wtedy nie miałem przypadkiem Pentiuma trójki jakiejś, bo chyba nie Athlona. Ale po prostu coś fajnego.
Dobra, wyjdziemy. W ogóle to muszę sobie chyba przestawić trochę czułość jeszcze tej myszki. Takie drobn-, drobnostki, żeby było łatwiej. Okej. Wejdziemy do środka. Tu możemy sobie sejwować naszą, e, nasz progres w grze. Tak zrobimy właśnie. Zapiszemy sobie to od razu. E, I na górze coś się robiło. Nie wiem, co się robiło na górze. Czy można się było przebrać, przespać, kloca walnąć, nie wiem. Ale coś tu mamy.
Hello, Sonny.
Tommy! Tommy, it's been too long. I know, I know. You're just overwhelmed with emotion. Fifteen years. Seems like only yesterday.
I guess that's a perspective thing.
Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are dead.
You better be kidding me, Tommy! Tell me you still got the money.
No, Sonny. I don't have the money.
That was my money, Tommy! My money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with!
Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back, and the drugs, and I'm gonna mail you the dicks of those responsible.
Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you. Neither am I. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you handle this.
Look, Sonny, you got my word.
I'll be in touch.
No i mamy przerąbane. Ktoś wystawił ich. Nie ma prochów, nie ma kasy, nie ma niczego. Jedyne, co możemy zrobić...
You show me yours, I'll show you mine. It's Flash F M.
Aha.
sixty-five bracelets, dirty street trash clothing, something missing?
Można sobie prze... Lewo, prawo, spoko.
Complete the look.
Complete the look with a single-hand fingerless lacy glove at Vice City's one-stop shop for people who know underwear should be worn on the outside.
Eee, pojedziemy sobie. Uh, wow.
Wow, you are trendy.
Muszę się przyzwyczaić do tego, jak tu się jeździło.
The look.
Łoj! Chyba nie przejechałem, co? Napiszcie mi w komentarzu, czy przejechałem tą babkę, czy nie.
Rock and roll is dead and pop is in!
Wydaje mi się, że minąłem ją, <laughs> ale nie, pewien nie jestem.
Why not discover the excitement of the science of music yourself at Synth and Son, the home of keyboards.
Skuter!
Thanks to the science of music, you don't need musical talent to make great music.
No tu było, tak? Tu była słuczka.
Just listen. I created that just by pressing a button.
Jedziemy, zrobimy jakąś misję pierwszą, nie? Trzeba się rozkręcić trochę w tym mieście.
Synthesizers are the new way. Why work hard on difficult compositions when a machine can make music better than you've ever dreamed of?
To jest, widzę, że w każdej części, każdej części G T A jest to samo.
You'll be the hit of the party. It's perfect for in-restaurant entertainment, cover bands, and funerals.
Pojawiamy się i jesteśmy w czarnej dupie.
Make Fuse funky and death marches danceable.
Dobra, to było tu, nie, to było... No, głup...
It's the science of music.
I w każdej części rzucają ci się pod koła.
Remember, you don't know you're a musician until you try.
W każdej. Dobra, gdzieś tu pewnie trzeba było podjechać, okej. A. Okej, jesteśmy. Idziemy, weźmiemy sobie jakąś pierwszą misję. Od razu, jak wam się podoba, czy chcecie G T A Vice City?
Go get some sleep, he says. <laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee.
W sumie mi nie przeszkadza robić G T A Vice City, G T A San Andreas. Nie ma problemu.
This is a disaster.
To jest, to jest klasyk po prostu.
We are so <laughs> screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do?
Shut up, sit down, relax. I'll tell you what we're gonna do.
Wytłumaczył mu. <laughs>
You're gonna find out who took our cocaine, and then we're gonna kill them.
Zamknij się, siadaj się zrelaksuj. <laughs> A to kokaina była, no proszę.
That's a good idea. That's a great idea. Let me think, let me think, let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, not gonna happen.
I told you, shut up. I'll go myself.
Oh, whoa, whoa, whoa. Hey, I like nineteen seventy-eight too, but, you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons.
What's wrong with the way I'm dressed?
No o co mu chodzi?
Okay, look, here, stop by Raphael's.
Dobrą koszulkę ma, fajną.
Tell him I sent you. He'll make you look respectable.
Z chęcią kupiłbym sobie taką.
Okay, go, come on.
No, to by była fajna.
Who does that guy think he is?
Naprawdę fajna koszula.
Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt.
Pewnie, że lubię tą koszulkę. Mi też się podoba ta koszulka. Ech, ale żem rozpieprzył ten samochód. Mało tu jest stref zgniotu. Ale i tak zdziałałem cuda. <laughs> Będzie co wyklepywać do rana. Dobra. Jedziemy teraz. Mamy coś sobie kupić na dupę. Nie wiem, o co mu chodzi. Naprawdę koszulka jest kosmiczna. W, w realu chciałbym mieć taką. Ja pierdzielę! Fuck, ja go bagażnikiem zgarnąłem. Dobra, już mnie tu nie ma, człowieku. Jeszcze policja będzie mnie ścigać. No, suspect, suspect. Wiem, że suspect. Dobra, widziałem policjanta przez chwilę kątem oka. Ale chyba... Mam nadzieję, że się odpieprzył. Ten się odpieprzył, a czy tamten się odpieprzył? O, Rozumiem, że mam sobie pożyczyć motor. Wsiadasz, młoda? Nie? No dobra. Coś można zrobić dziewiątką i szóstką. Aha. Można podnieść przednie koło. Jakiegoś... Jakiegoś... Ee, trika można zrobić tu.
Flash F M, and if it's number one, you're gonna hear it all day, baby.
Okej. Dobra, jedziemy na miejsce.
God, that is so totally awesome. You know, someone just called me up asking if this was Musty Pines, and I'm like, for sure.
Tu się fajnie motorkami tym jeździło. A to już tu. To się najeździł. Sorry, co mi machasz? Nie podwiozę cię.
These songs never get old.
Uuu.
Here's one for the high school prom.
Dobra.
Gag me with a spoon, and I mean that in a good way.
Jesteśmy na miejscu. Okej. Jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, co tu jest, kurna, jaka impreza. Kwadratowe laski. Popodbijane.
Buenas noches. I understand you are here on the behalf of Mister Rosenberg. I hope any recent problems have not affected his health or mental well-being, Mister
Vercetti. He's just got a touch of <laughs> agoraphobia.
<laughs> Excellent, excellent. And you?
I just want my merchandise.
Ah, it's an unfortunate set of circumstances for all involved. Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we'll talk later. Meanwhile, let me introduce you to my daughter, Mercedes! Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations?
Czy ja wiem, czy to Mercedes jest?
Of course, Daddy.
Please, excuse me.
Mercedes?
You try living with it. Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That's our Congressman Alex Shrub with rising silicone star, Candy Sachs.
And have you met my lovely wife, Laura? No? Well, uh, unfortunately, she's in Alabama. This is Candy.
And over there, we have the Vice City Mamba's star tight end, B J.
Same rybki.
Always the charmer.
I blocked down on him, and then I put him in a wheelchair. <laughs>
That is good. Well, now, I'm looking at some prime real estate.
And that poolside amphibian is Jez Torrent, lead singer with Love Fist.
Torrent? To ten pewnie od tej sieci Torrent.
Yeah, can I tell you, do you know how they play ping pong in Thailand?
Haha.
Let me tell you, it does not involve a paddle, if you know what I mean.
Impotent. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve Scott.
Fishermen are all in the throes of passion with the nympho invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off. <laughs> Now, you never saw anything like that before, huh?
Colonel, your party's as ever a triumph. <laughs> I can only apologize for my late arrival.
Oh, de nada, amigo.
How do we find you?
Our business is very trying. Barbarians at the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo.
Who's the loudmouth?
Ricardo Diaz. He's Mister Coke.
Mercedes!
Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo.
Ricardo, let's go over to the lounge.
Let's get out of here.
I can show you my rare tropical drinks.
Actually, take me to the pole position.
No, fajnie się zaczyna ten odcineczek, to jak wiecie, no, wprowadzenie do fabuły.
Will you be working for my father?
Maybe.
It's so difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Przełączę sobie na Flasha. Chyba to Flash był, prawda? Taką fajną radiostacją. To na pewno nie to było. Chyba tak. Chyba Flashyk. Klimatyczne. Jak z tamtej epoki po prostu. Dobra, coś tu mam ją podwieźć.
Man, I just caught a glimpse of myself and my hair looks damn good.
Okej. Proszę bardzo.
See you around, handsome.
I'm going to Sissy Spritz more often. Look at me go.
No ale zamiata, ale zamiata, ledwo co w drzwiach się zmieściła.
This Friday night,
Dobra, mamy pierwsze sto dolców. Walniem tu na skróty.
us. After a mix-up at the adoption agency, the Chesterfields came home with three zany new house guests.
Zapiszemy. Okej. Ło, ledwo co żeśmy się zmieścili. Zrobimy sobie jakąś misję, jeszcze z jedną. To jest po prostu coś pięknego. Ach, jak ja lubię Vice City, naprawdę. To, to jest po prostu jedno z G T A, które jest tak ładne. No może nie pod względem graficznym, bo zaraz to się przypieprzy, że jest kwadratowe. Ale kolorowe, miasto, ten klimat tych lat, nie wiem, ja bym powiedział, że tu jakieś osiemdziesiąte lata.
It's the funniest, most touching half hour on television.
osiemdziesiąte coś, kurna, ta muzyczka. Co tu jest? Dawać mnie moje ulubione radio.
And this week, it's a very special Just the Five of Us, where an attractive blonde lady tries to steal Jimmy away.
Ech, mogliby przestać gadać. Ale po prostu pięknie, jedziesz sobie, relaksik, na motorku.
Just the Five of Us. Friday nights on B B S.
Coś po prostu fajnego.
All right, all right. Call your parents, call your mother, call in sick from work.
Czuć ten klimat po prostu w tym, to nie jakieś takie sztuczne jest.
I have a special treat for you. I'm telling you, this one's on compact disc. Compact disc. Have you seen these things? They're in stores now.
Ta koszulka, przepraszam was bardzo.
I'm telling you, it's gonna knock your socks off. It's like a record, only it's played by lasers that won't skip.
O Jezu, nie, nie odbieraj telefonów jak, jak jedziesz.
Posłuchajmy sobie muzyczki, przejedziemy się jeszcze. Napiszcie mi w komentarzu, czy mam kontynuować tą yy, serię z G T A Vice City. Wiem, wiem. Jedna, jedna osoba na pewno będzie chciała, żebym, <laughs> żebym to nagrywał. Jej. Yy, właśnie jedna z osób mi po, podrzuciła pomysł, żebym nagrał. Yy, także nagrywam, no przypomniałem sobie o tej gierce. Dawno nie zaglądałem tu, więc pomyślałem sobie, czemu nie. Jadę, gadam wam i nie robię misji, po prostu przejechałem sobie dalej, ale słucham muzyczki i delektuję się po prostu. To jest... Ech. Kawał historii. Godziny przegrane. To było to. To, to jeszcze czasy, kiedy grę robili w całości i nie trzeba było e, dokupywać jakichś D L C. Nikt, nikt nie myślał nawet o tym, żeby robić grę, e, podzielić ją na trzy części i sprzedać każdą jako pełnoprawną. Podjechaliśmy, zrobimy sobie jeszcze w tym odcinku jedną misyjkę. Motor niech chodzi. Chyba nie można go wyłączyć, nie pamiętam przynajmniej. Chyba nie.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets.
Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of twenty keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu.
I'll go pay him a visit.
Take it easy now.
Mamy ruszyć do Malibu Club i znaleźć jakiegoś Kenta. Clarka Kenta. Supermana. Dobra, może być. Z chęcią przejadę się.
Before Flash F M, miserable, insignificant life was
Zgadzacie się ze mną, że... Wow! Przepraszam! Zgadzacie się ze mną, że w tą grę warto grać choćby dla muzyki samej?
Now that you found Flash F M, notice you've become more popular? Suddenly everyone wants to hang out with you.
Jeździć sobie i słuchać muzyki? A, te reklamy tylko mogliby se wsadzić w trąbkę.
Flash F M. Flash F M. You owe us your livelihood.
Ale reszta...
No, ciekawe, jak szybko mi ta gwiazdka zniknie. Bo żem przejechał policjanta.
This one's really good, and I'm not receiving any special treatment or action on the tour bus to say that.
No co ja poradzę? Sam mi się wpierdaczył pod koła. Mamy... Mamy tą gwiazdkę. Zlikwidowaliśmy jedną. Fajnie. Dobra, gdzieś tu jest ten klub Malibu, który pewnie będzie mój kiedyś, jak mi się uda. Okej. Jesteśmy na miejscu. Jak widzicie, później można kupić taki klub. Nie wiem, ile on kosztuje. Ale dużo na pewno. To nie jest coś, co można kupić od razu na dzień dobry.
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know who I am?
I'm looking for some English guy.
Eh? Ken Paul. Ken Paul, mate.
Widać, że angielski, nawet akcent ma.
Yeah, I'm the governor round here. I'll sort things out, you know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate.
Get lost, honey.
Oi, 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 oi.
You Ken Paul? I'm a friend of Rosenberg's.
Rosenberg. Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. <laughs> Get another drink, bruv.
Everybody's a comedian. Listen to me. I'm missing twenty keys and a lot of cash.
Drugs, mate, it's a mug's game.
What do you know about it?
Oi, oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals that kitchen of Hotel on Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check him out.
I will. And I'll be seeing you around.
Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I knock you spark out. Give me a drink.
No.
And where's that slut?
<laughs> Kozak po prostu. <laughs> Mamy znaleźć kucharza. Okej. Zbieramy powoli informacje, co się stało i kto podpierdzielił. No i tak mieliśmy dużo szczęścia naprawdę, że, że nas nie, nie zgarnęli. I że nas nie zastrzelili jak resztę. Nam przecież dwóch, dwóch poległo. To ten koleś jest. Zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo.
Hey, what you looking at? You better start talking. Hey, make me, you prick.
Dobra, mamy... Chyba mamy mu wlać, coś mi się wydaje. Ale tu się dziwnie walczyło, ja pierdzielę. Dobra, spróbujmy go skopać. Okej, mamy telefonik. Ale się zmęczył tym kopanie.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty.
You want some too?
Hey, chill. I want what you want, brother.
<laughs>
Oh, yeah? And what's that?
Your green and my dead brother's white lady.
Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Hey, hey, whoa. Well, no need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back.
My back's just fine, brother.
You sure about that? Here, take this. Follow me.
Okej. Ga- gangsterzy.
This way.
Kucharze. Okej. No dobra. Ale gówniano zrobione to. Czemu? No ludzie, dajcie spokój, muszę to pozmieniać. Kto, kto tu w ogóle coś po, porobił takiego? Mm, sprint pod, no czaicie, pod prawym shiftem. No chyba pod lewym shiftem. Można to w ogóle wywalić stąd? O, fajnie. Miał być lewy shift. Okej. Jump pod spacją może być. Kto to w ogóle ustawiał? Tym się biega, a nie. Okej. Ja tu... O!
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop's a couple of blocks away.
Ojej! Tych ostatnich nie chciałem. Ale samochód ten po prostu jak przecinak mknie. To jest, to jest po prostu to. Uj! Uh, dobra! To było kontrolowane. Mamy do sklepu z amunicją pojechać. Jezu, wszystkich tu rozjeżdżam. Muszę się ogarnąć. Dobra, gdzieś tu będzie sklepik, który nas interesuje. Jest po drugiej stronie. Dobra, pojedziemy kulturalnie, wykręcimy tu. Jest czerwone, więc spokojnie można. Ominiemy hydrant i jesteśmy. Będziemy mogli sobie jakąś szpluwę kupić. Muszę sobie przypomnieć, jak się w ogóle w to gra, wiecie, bo nie, nie, nie ogarnąłem sobie przycisków. No dobra, dobra, wiem, rozumiem, mam dużo broni, jest fajnie, okej. A, mamy wrócić z powrotem do hotelu. Dobra, słuchajcie, zrobimy tak. Pojadę do hotelu. Eee, w tym odcinku będzie wszystko.
Postaram się, jakbyście chcieli, żebym nagrywał to dalej, to postaram się, y, przypomnieć sobie klawiszologię, bo powiem szczerze, że trochę, trochę nie ogarniam. Znaczy nie ogarniam, taka toporna dla mnie jest trochę ta klawiszologia. Się przyzwyczaiłem chyba do nowszych wersji G T A i tu mi brakuje niektórych rzeczy.
I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you.
Albo są, albo ich nie ma i muszę się do tego przyzwyczaić. Ale na razie tyle w G T A Vice City. Mam nadzieję, że ktoś będzie chciał, żebym na-, nagrał jeszcze z, chociaż z jeden odcinek. Bardzo mi się fajnie gra. Lubię tą grę, lubię ten klimat, który tu jest. Zapiszę sobie gierkę. E, I widzimy się w następnym odcinku. E, a, to zostało z poprzednich. Telefonik.
Hey, uh, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise. Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know?
Where are you now?
You okay, Leo? You sound kinda different.
Just tell me where you are.
Who the hell is this? Put Leo on, man.
Leo's gone away for a while. He left me in charge.
Screw you, man.
Okej. No z tamtym się już nie dogadał. Dobra, pójdziemy jeszcze na górę, zobaczę co tam jest. E, w ogóle to chciałem wam się pochwalić, że mam nowy mikrofonik. Wstawię może jego zdjęcie do filmu. No co, no pochwalić się można, prawda? E, powiedzcie mi, jak, jak się słucha i czy, czy to w miarę... Czy jest lepiej niż na, na tym poprzednim, bo poprzednim miałem mikrofon dynamiczny z przedwzmacniaczem takim, a który mi służył do, do nagrywek, do nawiki rapowej. A to jest mikrofon pojemnościowy Samson C zero jeden U Pro. Nie, nikt nie płaci mi za to. I <laughs> powiedzcie mi, czy, czy lepiej to brzmi. Fajnie by było, jakby się opłacało, bo mam jeszcze czas zwrócić ten mikrofon. Także, także dajcie mi w komentarzu znać, czy, czy jest fajniej, czy, czy nie widać różnicy, bo jak nie ma różnicy, to zaoszczędzę sobie, nie? Pieniążki. Mm, dobra, na razie trzymajcie się, do usłyszenia w następnym, mam nadzieję, w następnym odcinku z G T A Vice City. Na razie, hej! Po-, subskrybujcie, lajkujcie i komentuj-, komen-, komentujcie. Na razie, cześć!